Hejka, hej! Witam Was w pierwszym odcinku Sammy the Suricate. Nagrywam go drugi raz, dlatego mam nadzieję, że nie będę trochę zniecierpliwiona tym, że przechodzę te etapy jeszcze raz. Zacznijmy sobie od szkolenia, potem myślę, że zrobimy ćwicz zręczność, potem ćwicz myślenie i tak myślę, że tak wyjdzie. Odcinki, tak jak mówiłam, 10 minut i może oglądacie to nawet w niedzielę 15. Może. Zaczynamy! Generalnie poruszamy się strzałkami i będą nas uczyli jeszcze o innych klawiszach, których możemy używać. Zbieramy białe kryształki, by dostać ten tęczowy kryształ tam na górze. O, właśnie, uczą nas, jak skakać. Kontrolem oczywiście. I uczą nas też o kolorowych drzwiach, bo one są tu bardzo ważne. Przede wszystkim tak, tęczowy klejnot otrzymujemy, gdy zbierzemy ilość punktów widoczną w prawym górnym rogu ekranu na szarym tle, na czerwonym jest natomiast nasz wynik. Tutaj będą nas uczyć o różnych typach drzwi. Zacznijmy sobie od pomarańczowych. Drzwi pomarańczowe tutaj wyglądają tak o. I one się otwierają, gdy Sammy zbliża się z kolorowym klejnotem i zamykają, gdy się od nich oddali. Sammy oczywiście zatrzymuje klejnot. Zielone drzwi otwierają się, gdy Sammy podejdzie, Sammy zachowuje klejnot, ale nie zamykają się już więcej. Natomiast te tutaj, do których podbiegniemy, pozostają otwarte i wchłaniają klejnot. Biegniemy do drzwi wyjściowych. Pięknie. Dobra. Okej, tutaj mamy lwy. Musimy już przed nimi uciekać. Mają bardzo różny zasięg. I generalnie w sumie <clears throat> dość łatwo je ominąć, jeżeli się nie zatrzymujemy, bo jak się zatrzymamy, to może być już problem. Natomiast póki się nie zatrzymujemy, wszystko jest w porządku, bo mimo wszystko jakoś biegają. Dobra, niektóre biegają szybciej niż Sammy, ale tak jakoś można zachować bezpieczny dystans. Ja się zatrzymałam, ale mi to chyba nie zaszkodzi na dłuższą metę. Ups, teraz mi mogło zaszkodzić.
Czasami po prostu trudno wykręcić to. Bo samo wciskanie strzałki... Tak, tu była też instrukcja, że klejnoty można mieszać. To są barwy podstawowe. Żółty z czerwonym. Dobra, teraz uczymy się o pszczołach. Że pszczoły są różne ich rodzaje i tak dalej, i że pszczoły uruchamiamy, zapuszczamy spacją. Dobra, mamy tu mieszanie. Jest żółty z czerwonym, zielony z... Zielony z... Jak to się nazywa? Zielony z... Zielony, Boże kochany. Jezus, zacięłam się. Chodzi mi o... Matko, żółty i niebieski. Potem jest czerwony, żółty i czerwony, niebieski. Dobra, ogarnęłam to już. Kocham się tak zaciąć po prostu i nie wiedzieć kompletnie, o czym mówię, nie? To jest piękne uczucie, niezapomniane po prostu. Ten lew jest silniejszy niż tamten. Tego będziemy w ogóle potrzebowali więcej os, żeby go zatłuc. I walimy, bo niektóre osy naprowadzają się na lwa same. Te, które tutaj były, niestety lecą po linii prostej, co jest trochę denerwujące strasznie. Trochę strasznie, dobra, też już się nie będę odzywać może, bo to... Tadam! Następny etap za nami. Dobra, teraz będziemy się uczyć posługiwać platformami. No i tutaj też mamy lwy i znowu nie mamy innego wyjścia niż po prostu uciekać, nie zatrzymując się po drodze. Też lepiej sobie te lwy zaciągać, bo to mamy osy. Tylko że z osami jest sprawa o tyle trudna, że musimy się zatrzymać i tę osę wycelować. Problem robi się wtedy, kiedy mamy do czynienia z dwoma lwami, tak jak teraz. No i zabił mnie. Świetnie.
Masz goń się ty. Upierdliwy jeden. No. I teraz już mi żaden nie będzie tu przeszkadzał. Mogę się skupić na zbieraniu os. Chociaż te osy i tak nie przechodzą na następny etap, ale jakoś tak lubię, jak plansza jest czysta. Taki mój mały, powiedzmy, taka moja mała obsesja. Dobra, wskakujemy na platformę. Różne platformy w ogóle uruchamiają się po użyciu różnych klejnotów w różnych kolorach. Niektóre są już od razu uruchomione, a niektóre trzeba dopiero uruchomić. Hopsa. Całkiem radosna muzyka jest w ogóle. Aż jak nie na surykatkę gonioną przez lwy. No i to będzie prawdopodobnie ostatni etap. Zabić lwy przede wszystkim. Mój priorytet. Co by nie przeszkadzały za bardzo. Dobra. Zostały mi dwie osy. Ten lew jest bardzo silny i dość szybki. Ale te osy na szczęście same się naprowadzają. Więc moje o tyle szczęście. O, dobra. Zabiłam go, czyli w sumie jest ok. Tu sobie trochę pobiegamy, póki możemy i skorzystamy z tego. Bo nie powiem... Klejnoty wyzbierać tutaj. Dobra, to chyba wszystko. Czyli zostało nam jeszcze to hops, sa, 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 sa. O, już nie mam speeda, dobra, trudno. Pobiegamy wolniej. Tam, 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 to, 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 tam. Ogólnie sielanka pełny luz i w ogóle, nie? Sami się nie przejmuję niczym, spoko. Dla mnie może być. No i zobaczmy, czy to był ostatni etap, czy jeszcze nie. Dobra, jeszcze nie, przyjdziemy jeszcze jeden. Właściwie to wyrabiam normy. Bo tyle etapów chyba przeszłam za pierwszym razem, gdy nagrywałam odcinek.
Po ile są te? Po 30 chyba, tak, po 30. Ten jeden jest warty. Dobra. Skorzystamy teraz z teleportów. Co ciekawe, na te teleporty mogą wchodzić także lwy. Więc ja bym się nie dziwiła na przykład... No, co to miało być? Co to miało być, ja się pytam. Dobra, zniknęliśmy. Względnie. Oj, nie to chciałam. Wcale, absolutnie. Dobra, pobiegnijmy tu. Już nie wiem, który teleport jest który. No ładnie pobiegłam, nie? Uff, to był ten silny. Dobra, trafmy jeszcze w dobry teleport i będzie dobrze. O! I to jest właśnie to. No, pięknie. Hopsa! Na tym etapie kończę odcinek. Żegnam się z wami. Pa, pa i do zobaczenia za tydzień. Cześć!